Cześć, dzieciaczki! Gotowi na bajeczkę? No to lecimy. Chwalipięta. Piesek Joachim był bardzo ładny. Miał lśniącą białą sierść w kasztanowe łaty, zakręcony malutki ogonek i zawadiackie uszy. Do tego był bardzo mądry. Zawsze miał dobre oceny, nigdy nie zapominał odrobić pracy domowej i chętnie każdemu pomagał. Pewnie myślicie, że wszyscy lubili Joachima. Właśnie nie, ponieważ oprócz tych zalet miał jedną okropną wadę. Był strasznym chwalipiętą. Przechwalał się ciągle. Piątką z trudnej klasówki, pierwszym miejscem na olimpiadzie, własnym zdjęciem w gazecie. Nic więc dziwnego, że nie miał przyjaciół. Szybko zauważył, że inne psy go unikają, ale nie rozumiał dlaczego. Postanowił więc zapytać mamę. Następna strona. Oj, oj. A. Powiedz komuś coś miłego, zamiast się chwalić, doradziła mama. Joachim trochę się zdziwił, bo uważał, że po prostu mówi o sobie prawdę, ale zdecydował się spróbować. Jaki ładny rysunek, powiedział do Karolka na, re- na lekcji plastyki. Masz bardzo piękną obruszkę, pochwalił Zuzię. Gratuluję! Na pewno sporo się napracowałeś, rzekł do Stefanka, który zajął drugie miejsce w szkolnym konkursie. A gdy sam zajął pierwsze, tylko grzecznie się ukłonił. Rzeczywiście to pomogło. Mama miała rację. Gdy przestał się przechwalać i zwrócił większą uwagę na innych, wszyscy szybko to docenili. A Stefanek i Karolek stali się jego najlepszymi przyjaciółmi. Hej, hej! Mam nadzieję, że bajeczka wam się podobała.